Siemanko wszystkim. W kolejnym odcineczku z naszej hodowli. Dzisiaj druga część prezentacji parek rozpłodowych. Zostało nam 6 par. Uda nam się złapać tutaj. O, zobaczcie sobie, siedzą sobie gołąbki. Ładnie. Tak, wczoraj nam roczna samiczka zniosła jajko. Ta nakrapiana po środku. No i co? Wpuściłam też w parki mamki. Teraz. Dzisiaj właściwie przed chwilą. Dosłownie wpuściłam samiczki, bo samczyki siedzą sobie od czwartku tutaj. O, tutaj mamy Zbysia ładnego, tak? Wpuściłam samiczki. Niech one się tutaj między sobą parują. Niech one się tutaj między sobą parują. Jak się uda, to po niektórych parkach stąd też młodziaczki sobie pociągniemy, bo są bardzo fajne te gołębie niektóre. Tak jak tutaj mamy szpaka rocznego. Bardzo fajny ptaszek. Tutaj mamy niebieską samiczkę lotową. Też roczną, tą pośrodku. Mamy tutaj jeszcze, co mamy takiego fajnego tutaj? No mamy na pewno naszą szpaczkę tutaj i Big Boya, no to po nich to na 100%. Mamy Elwiska, zobaczymy, co tam z tego będzie. No, także po części tych gołębi na pewno sobie młodziaki wezmę, pociągnę. No i one się tutaj parują między sobą jak chcą. Ja w to nie ingeruję. I tyle. Dobra, zajrzymy sobie do rozpłodu. Pokażę Wam młodziaka. W ogóle tak teraz wygląda sobie ten gołębnik. Zamiast okienka jest wlocik, tak jak był na początku. Jak go tutaj przywiozłam, ale sobie zmienimy. Będą zmiany w tym gołębniku na jesień. Na pewno. W ogóle ta hodowla teraz tak wygląda. Myślę, że <laughs> jest duża różnica jak w zeszłym roku. No i te belki tutaj znikną, ale to z czasem, bo No, bo muszą tutaj zaraz stać, ale nieważne. Dobra, wejdziemy sobie do środka. Tutaj leżą obrączki, czekają na obrączkowanie młodziaków. Sobie dzisiaj dwa zaobrączkuję. Mam nadzieję, że uda mi się to nagrać w miarę. A tutaj mamy miski, które będą dla mamek. Muszę je umyć jeszcze. Jeszcze tego nie zrobiłam. Dobra, wejdziemy sobie do środeczka. Jak widać, elegancko jest, nie? Widać, że samice na jajkach siedzą. A dopiero siedzi, chyba są trzy. Trzy samiczki siedzą na jajkach, a jedna parka ma młode i już jest tak. Więc no, można sobie wyobrazić, co będzie, jak wszystkie usiądą. No ale no co, taki urok, nie? Taki urok lęgów. No, więc tak sobie tutaj wyglądają ptaszki. Wczoraj nas zniosła tutaj roczna samiczka nasza po lotach. Dzisiaj chyba będzie niosła sobie tutaj ta niebieska samiczka jajko, bo już taka wygląda właśnie na taką, że będzie niosła. Ogólnie gołąbki niosą w terminie. To, że one są tak rozstrzelone trochę z tym znoszeniem, to nie znaczy, że nie znoszą w terminie jajek, bo one są po prostu różnie parowane i dlatego tak to wygląda. I tak jest cud, że mi się udało z moim ograniczonym wolnym czasem cokolwiek tutaj zrobić, w ogóle je sparować. Więc naprawdę jest dobrze. No, pokażę Wam młodziaczki. Dwa. O, gdzie przymknę tu drzwi, dobra. Pokażę Wam dwa młode. Tutaj, jakie już są. Bo ostatnio jak nagrywaliśmy, to były żółte takie malusie, a teraz już są takie. O, takie są kulfony. Dwa. Bardzo fajnie rosną. Dzisiaj sobie je zaobrączkujemy. I tyle. Tylko najpierw sobie chyba właśnie to zrobimy. A najpierw sobie zaobrączkujemy. O, a tutaj mamy właśnie roczną samiczkę. Piękna jest to córka Danielkowej i tu Gacuś siedzi sobie na jajku. Więc nie przeszkadzamy tej naszej parze.
Ramka wciągnięta. Dobra, to co? Pokazujemy, nie? Czy najpierw... Dobra, najpierw zaobrączkujemy te młodziaczki, a na samym końcu zrobimy tę prezentację. Tutaj sprzątane było w czwartek. Mamy sobotę dzisiaj, więc no 2 dni i już jest tak. Dobra. No to co, cięcie, nie? Dobra, więc wyciągam sobie jednego młodziaka. Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze teraz. No daj, Maciek, daj. Dobra, mamy tutaj takiego gnoja małego. Obrączka. Ja sobie zawsze je obrączkuję na kolanie, a nie tak, w ten sposób. Dobra, to sobie włożymy tutaj tak. Na kolanie mi jest zawsze wygodniej obrączkować młodziaka. Dobra, pióreczko. I pierwszy mały zaobrączkowany. O, dobra. Jeszcze mu założymy adresówkę od razu na drugą nóżkę. Siedź, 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 siedź. Tutaj. Bo mi spadniesz. Nie robisz bałaganu. Czekajcie, sobie go obrócę. Śmierdzą elegancko, więc to znaczy, że są zdrowe. Trzymają ten swój taki specyficzny zapach. Dobra. Adresówka jest. Obrączka jest. Lecimy z drugim. Trochę się na mnie obrażą. Ale no niestety taki urok. Urodziłeś się mały pocztowym, więc musisz mieć obrączkę. Dobra, zakładamy. O, dobra. Rodowa jest. Jeszcze tylko szybciutko założymy kolesiowi adresówkę. W tym roku adresówki mają na stałe zakładane. <clears throat> I dodatkowo będą miały też na tipesie. Jest ozdobiony. Tak. Mały.
O. No więc udało się w sumie nagrać. Jeszcze nie wiem, jak sobie to obejrzę. Dobra, oddajemy Maćkowi jego malucha. No i pierwsze dwa młodziaki mamy zaobrączkowane. No, także było obrączkowanie. Jeszcze nie wiem, jak mi to wyszło, bo przy montażu się dopiero okaże. Młodziaki mają obrączki założone, fajnie. Dobra, już, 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 już. Już cię nie denerwuję. Wkładamy ramkę z powrotem. Jak będą maluchy troszkę większe, piórka puszczą, to ramka będzie zdjęta. No. Także mamy tą pierwszą część filmu za sobą. Sobie tu usiądę. Może. O, dobra. I teraz sobie pokażę Wam te ostatnie 6 par. No oprócz tutaj szpaka i sali, bo ich widzieliście w zeszłym roku, więc zostanie nam para tu z czerwonej celi. Tutaj szpaczka czerwony, tutaj z tej pustej celi to są dwa te żółta i zielona, i tam niebieska jest pusta celka, bo jednak tą parkę wzięłam. No tamten gołębnik. Na gołębnik mamek, ale będą chowały swoje młode. Dobra, to robimy cięcie i pokazujemy. Kurde, i pokazujemy ostatnie parki. I zaczniemy sobie od samiczki lotowej. Nasza piękna, siwa samiczka, która jako jedyna z naszych wszystkich gołębi przeleciała wszystkie loty konkursowe. Zrobiła wszystkie treningi i loty próbne. I zdobyła w sumie dwa konkursy. Odkładam ją szybciutko, bo czuję, że ma jajeczko, więc nie będę jej tutaj trzymać długo w rękach. Samczyk do niej. Samczyk do niej jest taki niebieski, straszny dzikus. Samczyk o imieniu Marian. Także to jest Marianek. Taki piękny gość. Super skrzydełko. Zobaczcie te piórka. One są fajne bardzo. Eleganckie. Dobra. Gołąbek jest taki troszeczkę większy. Samiczka jest drobniutka.
No, dobra, zrobimy sobie tak szybciutko, bo w sumie mi się bardzo nie chce gadać, <laughs> a muszę jeszcze tutaj posprzątać w lotowym gołębniku dla młodych i wykąpać tutaj rozpłód w końcu. Samiczkom się przyda też taka kąpiel na rozluźnienie. Dobra, lecimy z kolejną parą. I kolejna parka. Kolejna parka to jest czarna samiczka. Czarna samiczka o imieniu Morusek. To jest gołąbek trochę dziki. Trochę dziki, ale bardzo ładny. A dziki jest nie bez powodu. <laughs> Ten gołąb ma traumę. Trochę. Ale myślę, że się ułoży na spokojnie. Tylko potrzeba troszeczkę czasu. Piękna samiczka. Super, tutaj jest zbudowana. Ogólnie ta samica miała być samcem, bo była przewieziona z dwoma innymi. Brakowało mi trzech samczyków. No i to jest właśnie ten gołąbek, co okazał się jednak, że to jest samiczka. Ale ja nie będę marudzić oczywiście, bo to jest super gołąbek, więc w sumie dobrze wyszło. Bo bym miała teraz za dużo samców. W sumie też tak wyszło. Więc jest gitara siema. Dobra, lecimy z kolejną. A nie, jeszcze samczyk do niej, tak? Zapomniałabym o samczyku do tej czarnej. Też skurczybyk jest. Dziki. Jest dziki, bo ja w sumie nie mam czasu, żeby sobie z tymi gołąbkami posiedzieć. Tak jak to robiłam dawniej. No doszła jednak praca. Doszła praca i to już mi trochę pokrzyżowało plany. Wszystkie właściwie. Praca, studia naraz. Więc jednoznacznie jest czasu dla gołębi jest mniej. Super samczyk. To jest minionek, chociaż nie jest wcale taki mały. To jest fest samczyk, to jest dopiero roczny gołąbek, więc on im będzie starszy, tym będzie większy. Bo te gołąbki tak mają. Pokaż się, pokaż się. Chłopaku, pokaż się, bo jesteś ładny. No. Tak. No i to jest właśnie to, o czym mówię. Dzikusy. Dobra, i lecimy z kolejną parką. Następna parka.
Samiczka. Samiczka to jest Hera. Wspaniała dziewczyna. Miałam po niej super samczyka. Takiego niebieskiego białolotka. Niestety biedak poległ na trzecim locie konkursowym. W tym roku jest sparowana na Zeusa. Też go pokażemy, ale w celi, bo siedzi sobie na jajeczkach. Tam go chyba nawet będzie widać trochę. Nie, nie widać, dobra. Ale to za chwilkę go pokażę już w celi. Bardzo ładna samiczka. Już w sumie jest pięcioletnia, więc no, u mnie jest drugi rok. Dobra. Samczyk do niej to jest właśnie Zeus. Zeusek siedzi sobie na jajeczkach ładnie. Tak? Siedzisz sobie na jajeczkach. Mają dwa jajka. Więc taką parkę sobie złożyliśmy w tym roku. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, i kolejna pareczka. To jest tak, to jest samica. Sobie muszę kawałek odejść. Tu jest duża. Też nie będę jej długo trzymać, bo też czuję, że ma jajko. Piękne skrzydło. To jest największa samica, jaką mam obecnie w gołębniku. Ona jest przeogromna, <laughs> ta samiczka. I to jest właśnie ten gołąb, o którym mówiłam w poprzednim filmie, że mam jeszcze większego niż pani Danielkowa. Pani Danielkowa też jest ogromna, ale ona jest jeszcze większa od niej. Więc no, jest to kawał gołębia, przepiękna samiczka, którą przewiozłam sobie razem z tym gołębnikiem, z gołębnikiem dla mamek od kolegi Piotrka. Dobra, ja ją wypuszczam, bo żeby jej tutaj nie przegnieść za bardzo. Ok, i samczyk do niej. Nie wiem, czy mi się uda wam go pokazać, bo <laughs> to nie chce ze mną dzisiaj. <laughs> Nie chce ze mną współpracować w ogóle. <laughs> Podelec. Moment. Spróbujemy sobie go. No nie uda mi się chyba go wam pokazać. <laughs> Tak. On też jest bardzo duży, więc to jest, mam też problem, żeby go sobie ułożyć w ręce. Więc pokażę wam tylko skrzydło <laughs> jego.
I trochę tutaj mięśnia piersiowego. I to tyle. Ale gołąb sam w sobie jest przepiękny, jest duży. Tak. O, może teraz wam się trochę uda. Piękny, prawda? Mam za małe ręce, żeby go sobie utrzymać. Ale no, są moje dwa największe gołębie chyba, jakie mam. Chyba tylko Elvis jest podobnej wielkości. Pióro mi się przykleiło. Sio. No, patrzcie. Nieważne. Także więc tylko Elvis jest chyba większy od niego, albo taki sam. No to by było na tyle w sumie. To by było w sumie na tyle. Uda mi się tak może wziąć ten. Tak wam go ustawię. No więc to by było w sumie na dzisiaj wszystko. Więc zostawcie sobie jakiś komentarz, znaczy sobie mi. <laughs> Mi zostawcie jakiś komentarz co do kolejnego filmu. Nie wiem, co to będzie w sumie, bo nie mam pomysłu do nagrywania żadnego. Więc możecie podesłać mi jakiś temat, o którym mogłabym sobie tutaj z wami pogadać. No. I to chyba tyle. Już nie mam nic więcej do powiedzenia. A nie, no mam. <laughs> Przepraszam. Jednak mam coś do powiedzenia. Ile młodziaków w ogóle w tym roku planuję sobie tutaj wypuścić z tych gołębi? No to to jest... Obrączek wzięłam 80 ogólnie. Ale 80 obrączek z oddziału, ale do lotu sobie chcę zostawić 60, tak jak było w zeszłym roku. A resztę, nie wiem, może gdzieś porozdaję po kolegach, zobaczymy. Jak ktoś będzie chciał, to mogę dać jakieś młodziaczki. Wiem, że jeden kolega już tam sobie się szykuje, żeby do mnie przyjechać z bardzo daleka, ale to jeszcze nie jest nic pewnego, więc no tak to wygląda. Jeżeli się nie, jak ich nie będzie chciał, no to po prostu dokręcę siodełka w lotowym <laughs> i będzie po prostu więcej młodziaków do lotu. Ale to jeszcze jest takie właśnie tylko gdybanie. Ej, nie pokazałam wam jeszcze jednej pary. Poczekajcie sekundę. Dobra, ja sobie gadam, że to koniec i w ogóle filmu nie. Nie, jeszcze jest jedna para. Tutaj samiczka. Szpak. Pstry. Piękna samiczka. Bardzo fajna. Troszeczkę mniejsze, ale fajna. Weź przestań. Słyszysz? No weź przestań. Ej, dobra. No. Może coś tu zobaczycie, bo wyrywa mi się.
Bardzo. Może w ten sposób się uda. O. Jest lalka z niej, ale bardzo podła. Ogólnie. Taka samiczka. I chłopak do niej. Chłopak do niej to jest taki czerwony, o Jezus, samczyk. Czerwony samczyk. Jego siostrzyczkę pokazywałam w poprzednim filmie, też czerwoną. To jest gołąbek, którego też sama odchowałam. Ręcznie karmiłam. O, nawet się nie spierzył do końca, zobaczcie. Ostatnia lotka jeszcze została mu. No, bywa i tak. Miałam problemy z tym gołębiem przy karmieniu, ale się pięknie wyrobił. No, jest bardzo fajny. Bardzo ładny. Ale jest tak samo podły jak i ta samica, więc w sumie się dobrali charakterem. <laughs> Idealnie. Bo oni się sami sparowali, ja ich nie parowałam na siłę w sumie. No. Także teraz to na pewno już jest na tyle. Już żadnej pary nie pominęłam. Więc tak. No i co? Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Co jeszcze miałam powiedzieć? Że zbliżamy się powoli do 1000 subskrypcji. Tam chyba na ten moment, jak nagrywam ten film, to brakowało 2, więc fajnie. Może coś sobie z tej okazji zrobimy. Jakiś specjalny film. Albo jakiś konkursik, może coś będzie tam do wygrania. Zresztą moja hodowla jest amatorska, w ogóle tutaj nie ma żadnych osiągnięć indywidualnych moich, bo gołębie to już mają niektóre. No ale jak wiecie dobrze, ta hodowla to jest w sumie taka w 100% hobbystyczna, nastawiona bardziej na zabawę niż na wynik sportowy. Bo raz, że nie mam na to czasu, dwa, że mi się nie chce. No, ale gołąbki lubię już tyle lat, więc one będą raczej już do końca mojego <laughs> życia. Chociaż były takie momenty, i to całkiem niedawno, w grudniu miałam takie już momenty, że naprawdę zastanawiałam się nad likwidacją gołąbków w hodowli całej. Ale całe szczęście są osoby, które mnie od tego powstrzymały, za co im bardzo tutaj serdecznie dziękuję. No i tak to jest właśnie, że przychodzą czasami właśnie takie momenty, że się człowiekowi po prostu nie chce. Ale zrobiłabym naprawdę duży błąd, Gdybym z tych gołębi zrezygnowała całkowicie. No, także zrobimy sobie coś na ten 1000. Postaram się coś wymyślić. Takiego, no, fajnego, adekwatnego do poziomu mojej hodowli. <laughs> I kanału też właściwie. No. No i powiedzcie mi, jakbym sobie te gołębie zlikwidowała, gdzie bym teraz przyszła, nie? Piękna pogoda, jest słoneczko, gołąbki sobie fruwają, znoszą jajka. A, jeszcze tak, powiem Wam, że w lotowym została jeszcze jedna para. Jeszcze jedna para gołąbków rocznych. Para, samczyk i samiczka. Z moich gołąbków lotowych z zeszłego roku. One sobie będą tam siedziały. Wychowają sobie pewnie jakąś parkę młodych. Postawię im tam miskę, niech sobie siedzą. Ale one będą pełniły funkcję trenerów. Trenerów dla naszej młodzieży tegorocznej, dla naszej młodzieży tegorocznej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Teoretycznie powinno wyjść dobrze. Takie gołąbki się przydają w hodowli. Nawet nie tyle co w hodowli, a w lotowym gołębniku, bo no jednak łatwiej jest młodziakom wychodzić ze starymi gołębiami niż tak całkowicie w pojedynkę samemu, bez doświadczonych gołębi. Zobaczymy, jak to będzie działać. Szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. No. No i dobra, tyle to będzie na dzisiaj już. Faktycznie koniec robimy. Zostawcie jeszcze raz, powiem, łapkę w górkę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, kliknijcie sobie też w dzwoneczek, bo widzę, że bardzo dużo osób ogląda moje filmy, które nie zostawiły subskrypcji, więc zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem, bo dzięki temu będziecie mieli powiadomienia o każdym filmie, który wrzucam. I postaram się częściej wrzucać te filmy niż to było <laughs> ostatnio, bo naprawdę film na 2 miesiące, jeden film na 2 miesiące to jest za mało. Za mało zdecydowanie. Ale postaram się wrzucać te filmy częściej. No i tyle. Teraz będzie co nagrywać, bo będą jajka, będą młodziaki, będzie obrączkowanie. Zrobimy sobie też obrączkowanie, jak będzie więcej młodziaczków. Później oczywiście przenoszenie na lotowym tych młodziaków, odsadzenie.
No kurczę, będzie tego, nie? Dobra, bo znowu wyjdzie półgodzinny film, a nie chcę tego, bo to się długo przerzuca. Właśnie, jeszcze powiedzcie mi, czy wolicie takie filmiki dłuższe, takie 30-minutowe, czy wolicie jakieś 15, 10 minut, takie szybciutkie, króciutkie filmy. No i jaka forma tych filmów, czy wolicie, żebym sobie tak przychodziła i gadała o byle czym, czy może chcecie tak na przykład filmik z nie wiem, kurde, czy może chcecie filmik taki z codziennego tutaj życia w tej hodowli gołębi. Czyli wstaję sobie rano, wychodzę, pokazuję wam karmienie, pojenie, bla, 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 takie rzeczy. Czy tak jak teraz właśnie, że coś mi się tam nawinie, <laughs> jakiś tam temat odpalam i robię coś takiego. No także możecie mi pisać w komentarzach, jaką formę filmów wolicie, czy i długość filmów, to mnie najbardziej w sumie interesuje, jaką długość filmów chcecie oglądać, bo widzę, że te dłuższe filmy tak, no nie za bardzo wychodzą, patrząc po wyświetleniach filmu, więc tutaj zostawiam Wam pole do wyrażenia swojego zdania, swojej opinii. No. Sagi chciał mi chyba telefon tutaj znokautować, bo leciał prosto na telefon, ale w ostatniej chwili sobie zawrócił. Dobra. Sagi piękny gołąb swoją drogą, nie? Dobra. To co? Trzymajcie się wszyscy. Słyszymy się, może w przyszłym tygodniu mi się uda nagrać, nie wiem. Zobaczymy, jak będzie z moją pracą i w ogóle ze wszystkim. No. I to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. I do usłyszenia następnym razem. Cześć!